Dziadersy plotkują. Dzisiaj na antenie wita Was Rafał Chwaliński i
Wojciech Potocki?
Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.
dzisiaj będziemy rozpoczynać taki cykl. Mam nadzieję, może się Wam spodoba, może też nie.
No, ja bym nawet powiedział, przepraszam, Rafał, przepraszam, ja bym nawet powiedział, że rozpoczęliśmy już.
No dobra, rozpoczęliśmy. Takie dziaderskie gadanie, krytykowanie, śmianie się i sobie dywagowanie na ten temat, tak jakbyśmy nad wodą siedzieli, ryby nam nie biorą, a tutaj sobie gadamy o tym, co widzieliśmy w internecie, przeczytaliśmy i jak się do tego odnosimy. Aj, z dziadersami tak jest.
Proszę Państwa, tak, z dziadersami tak jest, proszę Państwa. I to wcale nie będą żadne tam podśmichujki, jak to niektórzy mówią. Nie, nie, nie. My, youtuberów wędkarskich, traktujemy bardzo poważnie.
No na serio, na serio.
W szczególności ja. I na serio, tak.
Bo
To nie jest tak, że jak ja patrzę na przykład na film jednej z niewielu kobiet, które te filmy wędkarskie kręcą, czyli
ty słuchaj, ty,
naszej Ani, czyli
panie kolego, zaczynamy od królowej. Tak jak mi tutaj coś sugerujesz, tak?
no, od księżniczki, ja bym powiedział.
A, kto jeszcze Queen?
Fishing Queen, proszę pana.
A tak, ale żeś wybrał temat, no to dobra. Panią Fishing Queen na tapecie mamy. Pani Aniu, przepraszamy, że pani jest pierwsza, ale pozdrawiamy panią bardzo serdecznie, bez złośliwości.
Pozdrawiamy panią serdecznie i życzymy zwycięstwa na Maślance, bo dzisiaj przejrzałem spisy finalistów, jak to się nazywa?
O tak, trzymamy kciuki.
Tego największego naszego organizowanego przez Trotkę tych największych zawodów. Jak one tam się nazywają?
Method Feder.
No, największe zawody na Maślance w Method Feder. I kurde, jak ja bym się ucieszył, jakby to Ania wygrała i dała tym wszystkim chłopom popalić.
Ale. No, dałaby. <laughs> Ale. No, trzymamy, pani Aniu, trzymamy kciuki.
Może się uda.
Później będziemy komentować, jak to się pani udało, ale powiem tak.
Kanał mi się zawsze podobał. Pamiętam od samego początku panią Anię.
Mnie się podobała przede wszystkim pani Ania.
No kurczę pieczone, no trudno. Wszystkie dziadersy mają to do siebie, że wszystko, co jest młodsze od nich samych, to zawsze się będzie podobało. No ale tutaj Wojtek nie przesyłaj.
Nawet jak jest młodsze tylko o 5 lat.
<laughs> Nawet jak młodsze 5 lat. No tak. To... <laughs> Sorry. <laughs> Przepraszam.
Przepraszamy, proszę Państwa, ale to są właśnie plotki, podśmichujki, których miało nie być i tak dalej, i tak dalej.
Ale.
Wracając na poważnie do naszej Fishing Queen. Ją poznałeś dużo wcześniej niż ja.
Może. Ja pisałem z nią niż ten kanał jej się rozkręcił. Pisałem, doradzałem tak subtelnie i delikatnie. Pani Ania mi dziękowała. No i tyle. Nawet żeśmy chyba rozmawiali tak telefonicznie na ten temat, jak ona tam zaczynała te swoje ten. I powiem ci, że mi to odpowiadało. Bo dyskutowaliśmy i dyskutujemy i ciągle się przekomarzamy o te kwestie reklamowe. Reklamowe, tak, reklamowe, bo każdy może nam zarzucić, że jakaś tam reklama jest wszędzie, ale patrząc na ewolucję niektórych kanałów, ale też i charakter, no bo tutaj dla mnie tutaj tak troszeczkę pani Ania poszła w promocję i reklamę, no ale cóż, no to jest chyba wybór, natomiast uderza mnie tylko to, że chyba powinna tam zamieszczać taką informację, że to jest reklama, to jest promocja i tak dalej. No bo choć wiesz, że się w redakcji sprzeczamy, czy nasze opowieści to są też reklamowe. No po części chyba też są jakby reklamowe, tylko trudno opisać, bo ty masz dużo większe doświadczenie redaktorskie.
No wiesz, ja ci powiem tak, że w dzisiejszym świecie, tak prawdę mówiąc, to wszystko jest reklamą.
Tak.
Czego byś nie użył, czego byś nie nakręcił, to zawsze ci powiedzą, że jak pokazałeś szyld jakiegoś sklepu, to go reklamujesz.
Mhm.
Ale rzeczywiście
Musielibyśmy albo pip robić, albo takie <laughs> czarne paski <laughs> naklejać <laughs> wszędzie.
ale to jest tak, że ja podejrzewam, że na panią Anię też atakują jej widzowie i proszą, żeby powiedziała, jaka jest najlepsza przynęta, jaki jest najlepszy pelet, na co ona łapie, jakie ma wędki, bo to jest oczywiste, że będą tak pytać, tym bardziej jak zobaczą film, w którym ona co 30 sekund wyciąga karpia 5-kilowego.
No i dobrze.
A czemu tak się dzieje? Tak się dzieje dlatego, że 4 godziny łowienia są skrócone do 30 minut, w związku z tym oczekiwanie na rybę jest skrócone z godziny do minut 10, do minut 2.
Ale wiesz, najbardziej to mnie przerażają tacy wędkarze youtuberscy, którzy oglądają i myślą, że cudowne przynęty istnieją, tak jak ty się na targach pytałeś, a polecicie jakąś złotą kulkę, <laughs> aż ktoś wreszcie <laughs> zrobił złotą kulkę i taką zaoferował na rynku.
O złotą kulkę.
Może to jest też taki myk, że co niektórzy mają jakieś tam pomysły na te YouTuby, nie tylko na YouTube, bo my też na radio mamy jakiś tam pomysł. Nawet sam fakt, że dzisiaj gadamy sobie o YouTuberach, to też jest temat, który oni nam dają, bo opowiadają tam swoje różne rzeczy. Ty też mi kiedyś opowiadałeś, że jest taki pan, którego nie widać, a słychać i gdzieś jest na rybach.
No jest i
Obejrzałem te filmiki jego parę i tak między Bogiem a prawdą to stara konwencja, kiedy jeszcze młodzi youtuberzy robili te takie otwieramy przed wami paczkę i albo coś tam prezentował, nigdy twarzy nie pokazywał i tam różne rzeczy omawiał i tak dalej.
tak,
Czy ta konwencja, albo dostałem przesyłkę, albo w ogóle cokolwiek robił, nie pokazywał twarzy.
dostałem przesyłkę.
Czy to jest dobra konwencja? Nie wiem, ale są oglądający, którzy to lubią.
Ale słuchaj, ja też,
Natomiast dla mnie średnio. Tak mi się przynajmniej wydaje.
a dla mnie trochę lepiej, ale z innych względów ja ci powiem.
No.
Ten kanał, i znowu może się okazać, że to jest reklama, nazywa się Okiem Wędkarza.
No zresztą rozmawialiśmy o tym, że nie będziemy reklamować, ale trudno, no to tak jednak wyszło.
No wiesz, no ja bym chciał, żeby słuchacze wiedzieli, o czym my mówimy. Albo o kim.
A to co, nie wiedzą, nie oglądają YouTube'a?
No, mogą nie oglądać akurat tego pana. Tym bardziej, że tak na dobrą sprawę to ja też nie wiem, o kim mówię,
No właśnie.
bo on się na tych swoich filmach nie pokazuje. Natomiast wiem, że jest to człowiek, który mówi doskonale po polsku, który doskonale opowiada.
Mhm.
Opowiada tak, że ja mogę nie patrzeć nawet w komputer tylko słuchać tego, co on mówi.
A wiesz co, tutaj z tymi opowieściami i ze sposobem narracji to faktycznie możemy długo rozmawiać, ale też i niedługo, bo nie wszyscy mają te zdolności, bo na przykład moja kochana młodzież opowiada nieraz tak: Panie Rafale, słyszał pan, Rafisz super rzeczy znowu wyprodukował i tak dalej. No ja mówię, chłopaki, ale ja nie znam, a jak znam, to poznałem ich przez właśnie dzieci i młodzież, która mi opowiadała, że Rafisz to jest to.
To ja ci powiem, no to ja ci powiem, że być może Rafisz to jest to. Ja oglądam jego filmy, nie wszystkie, od czasu do czasu i pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to to, że facet mówi tak, że ja nie rozumiem, co on do mnie mówi w ogóle.
<laughs>
Nie rozumiem. Ja patrzę w komputer i
Wojtek, za stary jesteś.
sam sobie dokładam opowieść.
Wojtek, bo to nie jest kanał dla ciebie.
Dlatego, że mówi,
To jest kanał dla dzieci i młodzieży.
ale on mówi, on nie, jak gdyby jego głos jest bardzo szeleszczący i niewyraźny, powiedziałbym.
No, to chyba to się czepiasz się jakiegoś mikrofonu.
A druga rzecz, <laughs> która u niego mnie zaskakuje, to to, że odkąd pamiętam, ja nie wiem, jak długo on tam ten swój kanał prowadzi, odkąd pamiętam, to ten facet cały czas buduje swój staw.
<laughs> No, coś w tym jest, ale...
Raz mu wytruli wszystkie ryby, raz zaczął go powiększać, co chwilę leci film o tym, jak on to zarybia tam. I za każdym razem opowiada, co tu będzie na tym jego terenie.
A ja mam takie zawsze wrażenie, że jak młodzież mi opowiada o nim, to zawsze mi opowiada w kontekście takich, co Rafisz nowego, genialnego wymyślił, jakie znakomite kulki zrobił, jak znakomicie na nie się łowi i zawsze mnie pytają, a co pan myśli na ten temat? Aż któregoś razu zmusili mnie do oglądania i przejrzenia materiałów tego. Nie będę komentował, ani się czepiał, bo to jest naprawdę dowolność każdego z tych wszystkich osób, które sobie pogadamy, ale powiem ci, że <laughs> Zawsze mnie to śmieszyło, dlatego że ja później skojarzyłem, że Rafisz to jest kanał, który kiedyś był Wędkarstwo Mazowieckie, jakoś tak. I ja już tego w ogóle nie byłem w stanie przetrawić. <laughs> Jak chłopaki łowili i jak ten, no po prostu.
No tak, bo to jest...
Ale dobrze, że się rozwija. Dobrze, że się rozwija. Gratuluję. Gratuluję Rafiszowi kanału, subskrybentów, oglądających, krytykujących, jak i też chwalących. Super, fantastycznie. Natomiast <laughs> jak ja miałbym to oglądać, no to nie jest to moja bajka.
Ale wiesz, no, młody chłopak ma 22 lata, jak sam o sobie pisze, a ryby łowi od 11. I od 2012 roku, czyli mniej więcej jak miał 11 lat, to wtedy pierwszy film puścił, 11-letni chłopak.
Mhm.
I możesz sobie też wyobrazić, że te jego wszystkie filmy, które dotychczas wpuścił na YouTube'a, a jest ich 940, obejrzało
Mhm. Mhm.
38 751 000 ludzi.
No czemu nie? Pewnie. Pewnie.
Subskrybentów ma 127 tysięcy.
Mhm.
Pytanie, co ci ludzie w tych filmach widzą?
A to już mogą do nas napisać. Na pewno będą jakieś komentarze. Pod tym względem chyba zapewne się może dowiemy.
No na pewno.
Natomiast ja jakby patrząc na te nasze pogaduchy w kontekście takim, co nas uderzyło, ja mam jednego takiego rozmówcę, z którym kiedyś nagrałem dwie rozmowy. Jedna to taka <laughs> właśnie komentująca z uśmiechem i chyba to do niego doskonale pasuje. To jest Lucio i on bawi się. On się bawił od samego początku YouTube'em, bawił się z widzami, bawił się tym, co robi. Teraz gdzieś tam na playerze chyba jakieś materiały telewizyjne realizuje ze swoją ekipą. I powiem ci, że ta rozrywka też nie jest moja bajka. Sorry, wybaczcie, no ale <laughs> Przemek też cię przepraszam, <laughs> ale to nie, to znamy się.
No ale co ty byś chciał, żeby...
Ale to jest o tyle ciekawe dla mnie w tym świecie wędkarskim, że te różne gatunki, które nie są oficjalne, Są naprawdę w dużym stopniu. Bo i tak, my robimy radio. Jedni robią na YouTubie kanały właśnie takie promarkowe, doradcze i tak dalej. Drudzy komentują, przedstawiają różne te swoje oceny pewnych rzeczy. Inni pokazują swoje wyprawy, co złowili, jak złowili, jak spędzili czas i tak dalej. A Lucio jako jeden z nielicznych robi rozrywkę. Czy komuś się to podoba, czy też nie, robi rozrywkę. Zresztą od samego początku robił rozrywkę, bo popijał z koleżkami wódeczkę nad wodą. <laughs> I to oficjalnie.
No, ale wiesz, on przedstawiał i prawdopodobnie przedstawia rzeczywistość. Ile razy widziałeś nad wodą ludzi, którzy przyjechali na ryby, ale tak prawdę mówiąc przyjechali, żeby popić wódeczkę?
Oj, no to...
No jest ich więcej niż porządnych wędkarzy, tak bym <laughs> powiedział.
A to nie sugeruj, że ci, co wódeczkę piją, to są nieporządni. Nieporządni to są ci, którzy nie sprzątają po sobie.
No nie.
To jest karygodne.
No przede wszystkim.
To jest karygodne.
Ale wracając do Lucia, to ja nie wiem, czy ja lubię jego filmy, czy nie lubię. Oglądam jego filmy. Widzę, że on zgromadził wokół siebie, ja przepraszam, ale takie słowo mi się nasuwa, całą taką menażerię różnych typów, którzy chodzą z wędkami.
<laughs> No coś w tym jest, fakt. <laughs> Że taka menażeria wokół niego jest, no ale to widocznie tak ma być w tej menażerii jego. Czy to jest... Ale tak w rozrywce jest. W rozrywce muszą być różne charaktery, muszą być. Zobacz taki kabaret Olgi Lipińskiej, czy w ogóle kabaret jako taki. W nim są różne postacie, różne osoby, które mają swoje przypisane role. Czy to jest zaaranżowane? No, patrząc na filmy, które robi na playerze, no to tam jest pełna aranżacja. Czy tutaj na youtuberskim kanale?
Ale chyba niewielka, bo ci ludzie są sami w sobie prześmieszni.
<laughs> A to jest fakt.
<laughs>
<laughs> To jest fakt, że oni lubią siebie, lubią tą zabawę i jak byłem na targach w Poznaniu.
Ale jeszcze jedna rzecz jest, wiesz, w tym wszystkim, że mnie się wydaje, że sam Lucio jest, żeby źle nie powiedzieć, dosyć średnim wędkarzem.
<laughs> Ale on, tak.
Zwróć uwagę, że on na swoich filmach, żeby zrobić sobie, tak mi się wydaje, żeby zrobić sobie większą oglądalność, bardzo często podpiera się Stachem, który jest znany w całej Polsce i współpracuje z MC Karpiem.
No, trudno ze Stacha się śmiać, bo go znam osobiście.
Nie, ale on się podpiera.
A to, że ze Stachem się podpiera, to jest inna rzecz. To jest całkiem inna kwestia. Ona nie jest związana z humorem. Ja mówię teraz o tych jakby teraz czasach, kiedy ten kanał w ogóle zmienił swój charakter, ale to nie chcę mówić o samym kanale. Ja chciałbym tylko zwrócić uwagę na to, na taką właśnie tą odmienność kabaretową, podejście do tego wędkarstwa w odmienny sposób, nie szukający porad, jaką wędkę kupiłeś, bo mnie bardzo to męczy, jak ktoś napisze, polećcie jakąś żyłkę. No i wziuch, wysypało się 30 marek. No i teraz bądź mądry, sztucznej inteligencji zawierz, co wybierze z tego i będzie miało sens i logikę.
Dokładnie.
<laughs> Natomiast patrząc na youtuberskie propozycje, już jestem bardziej przekonany,
Ale wiesz, Lucio, jeszcze wrócę na chwilę do Lucia. Lucio bardzo chętnie by polecił, które piwo wziąć na wyprawy.
a to nie jest przecież głupie.
<laughs> Oczywiście, że nie. A przy tym wszystkim być może państwo...
My też polecamy kraftowe piwa. Ja uwielbiam.
Oczywiście, oczywiście.
No to co ty?
Ja podejrzewam, że niedługo ukaże się piwo, które będzie się nazywało Idziemy na karpie.
No, na ryby.
Na ryby generalnie.
Na ryby. Możemy jakieś, słuchaj, możemy jakieś zamówić w jakimś browarze kraftowym piwo na ryby.
Ale no, ja się dziwię, dlaczego sklep Trotka, który się rozpycha łokciami w całym internecie, jeszcze takiego piwa nie dodaje do zakupów.
No to wiesz, no to
Dodają czekoladę.
czekolada złotówkę.
A czemu nie dodają piwa Trotka?
No bo to 6 złotych albo 4 złote to już jest wydatek, no tam 6. No to już jest, jeszcze druga rzecz, butelka, zbije się, a czekolada się tylko roztopi i dalej zje.
Ale puszeczkę wsadzić.
A, no puszeczki są drogie. O kraftowe puszeczki <laughs> nie są robione. Ale zostawi...
Dobra, ale wróćmy do naszych rozważań o youtuberach.
Masz ty takie, ale masz takie na końcu inne spojrzenie, bo rozmawialiśmy kiedyś o takiej jednej pani, w której jesteś zakochany.
Nie, nie jestem zakochany.
Nie? A kurde, szkoda. <laughs>
Nie, nie.
A, szkoda.
Ja mam żonę, mam dziecko dorosłe bardzo.
To nikomu nie przeszkadza.
Prędzej mój syn by się w niej zakochał. Chociaż wiesz, ja jak przyjechałem na zjazd, mój licealny,
No.
to zapytałem tych moich...
Odezwała się stara miłość, czy nie?
Nie, zapytałem tych moich koleżanek, czy one mają córki, bo one by mnie interesowały.
<laughs> No, ale to nie dla siebie.
No dlaczego nie?
No słuchaj, no proszę cię.
Dlaczego? Dorosłe córki, dwudziestoparoletnie, a jakże?
No tak.
No chociaż wiesz, w moim wieku to już chyba tylko porozmawiać z nimi można.
No właśnie do tego zmierzam. <laughs>
No więc właśnie, a propos rozmowy. Na pewno myślisz o Julii, z którą robiłem niedawno dla nas wywiad i którą wcześniej spotkałem w województwie świętokrzyskim na rybach, która jest rzeczywiście bardzo śliczną i młodą dziewczyną, która do tego wszystkiego
Ale tylko nie opowiadaj mi o urodzie jej.
bardzo rozsądnie wypowiada się na temat wędkarstwa.
No i właśnie to jest jakby taka kwintesencja, jak dla mnie, dzisiejszej tej naszej pierwszej rozmowy, takiej dyskusji na tematy internetowe, że ona kompletnie inaczej prezentuje to wędkarstwo. I jak dla mnie te filmy jej, bo też oglądam od czasu do czasu, tak bardziej z zawodowych charakterów niż wielbiciela takiego ortodoksyjnego wędkowania, powiem ci, że to jest taka właśnie inna inszość w tym wędkarstwie, troszeczkę inaczej pokazane, inaczej z innym spojrzeniem na to wędkarstwo. Bardziej mi podoba się i jakbym miał to oceniać, to nie wiem, czy bym się podjął. Natomiast Na kanwie tych czterech, pięciu już w sumie osób i kanałów, no to mamy chyba taki dosyć sensowny przegląd. Poza spinningiem, bo nie poruszyliśmy takiej kwestii spinningowców, bo to już osobno.
Słuchaj, ja nigdy w życiu nie spinningowałem, bo nie lubię chodzić.
Ale Wojtek, ja sobie nawet nie wyobrażam, jak ty byś mógł spinningować. To kompletnie nie ten chlast.
Jak to jak? No chlast i
Ty chlast coś innego byś musiał.
chlast i już.
<laughs> Tak, jasne.
Skoro może spinningować Giancarlo Russo,
A, tak, tak. Ale tak na marginesie wagi ciężkiej kucharz wygrał ostatnio zawody aktorów, na których byliśmy, drodzy słuchacze.
kucharz wagi ciężkiej,
Tak, tak, wygrał Giancarlo Russo, który nie jest aktorem, ale jak to powiedział, jest aktorem w kuchni.
ale wracając do Julii, która ma kanał Wędkuj z Julią, tak on się nazywa, a można by powiedzieć, że to w zasadzie jest kanał Wędkuj z Julią i jej narzeczonym, żeby nie było żadnych już...
Nie czepiaj się narzeczonego, no, on tam tylko podbiera.
No więc właśnie, ja się tak czasami zastanawiam, jak poznałem Anię, to sobie pomyślałem, jak ta dziewczyna te ryby podbiera. Nie ma takiej możliwości, ktoś jej musi pomagać. No, ale później jak żeśmy porozmawiali, to się okazało, że nie. Malutka, drobniutka dziewczyna, 10-kilowe karpie podbiera bez najmniejszego kłopotu. Julia też podbiera karpie 10-kilowe. Opowiadała nam o tym, co prawda tych jej filmów nie ma tyle, co Lucja, ale wszystkie są bardzo dobrze odbierane. Że poznałem ją na rybach właśnie i
Poza tym, że się nie zakochałeś
okazała się bardzo sympatyczną dziewczyną,
się w niej.
która jest dokładnie tak samo sympatyczna w tych swoich filmach.
No.
I ja jej filmy też oglądam, chociaż też nie wszystkie, bo niektóre czasami mi się wydawają trochę takie nudne. No tam nie ma tego, co w filmach u Lucja. Ja już nie mówię
A, bo ty wiesz, ty chcesz z kabaretu przejść do dreszczowca i jakiegoś tam sensacyjnego filmu poprzez romans.
o, proszę pana, jakbym...
Nie, no coś ty.
Tego się nie da.
Proszę pana, jakbym chciał przejść do dreszczowca, to bym nic innego nie robił, tylko oglądał filmy małego rekina ze Śląska. No zmusiłeś mnie do tego, żeby to powiedzieć. No zmusiłeś mnie do tego.
<laughs> Sorry, wybaczcie.
Jak ja widzę tam u niego tych wszystkich brodaczy, i tych wszystkich wydziaranych i nie wiadomo co jeszcze, to sobie myślę, kurde, czemu oni łapią te ryby? Te ryby powinny uciekać przed nimi tam, no.
No to żeśmy się narazili Śląskiemu. <laughs> No dobrze.
No, ja obiecałem, że będę zawsze mówił to, co myślę.
<clears throat>
Nie tylko mojej żonie obiecałem, tobie też.
A, no tak.
No więc mówię.
<laughs>
No więc mówię.
No dobrze.
Jedyne, co mi się podoba w tych jego filmach, to jest gwara śląska, którą znam i którą lubię. I jak będzie trzeba, to się mogę nawet pożegnać z wami po śląsku.
No to żegnamy się. Ja po polsku żegnam was bardzo serdecznie i zapraszam do następnego naszego odcinka.
No to słuchajcie, ja się będę żegnał po śląsku, na te karpy pojada, ale to jeszcze mi nie pora dni. I na razie posłuchajcie, cośmy tu nagadali. Trzymajcie się.
Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.